Hejka! Dzisiaj jesteśmy w takim nietypowym położeniu. Otóż będziemy robić obraz, który zrobi... E, widziałam na TikToku. Na, narys, namalowała go Net Lele N K. Netlenka przez dwa L. I dzisiaj będziemy go odtwarzać. Wyświetlają Wam się, albo będą wyświetlać, albo wyświetliły Wam się. Nie wiem, jak to jeszcze zrobię. E, właśnie dwa albo trzy arcydzieła. Będę je mieszać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam tutaj paletkę, mam e, płótno, kartkę, mam pełno liści. Będziemy robić tą stroną, dużych, małych, różnego rodzaju. Mam farbę kreatywną z brokatem, może, może użyjemy do czegoś. E, mam takie cztery akrylowe farbki zielone. Ponieważ nie mam ciemnego zielonego, dodam do tego ciemnego zielonego, najciemniejszego brązowy. Ale najpierw musimy pomalować płótno na czarno.
Cała sztuka polega na tym, że jak malujemy płótno na czarno, na liście w tą stronę nakładamy farbę i przyciskamy. Chyba nic trudnego, co? A więc nakładamy sobie tu. U sąsiadów są goście, jak co. W sumie po co ja to na, na to nakładam, jak mogę od razu na płótno. Dobra. Użyję sobie tego pędzelka. Takiego. To malujemy. Bardzo ładne, czyste, czarne. Nie takie sztuczne, jak niektóre farby mają. Zobaczymy, czy druga warstwa będzie potrzebna, ale chyba nie. Bo ładnie, równo się to wszystko rozkłada. Wszystkie moje dzieła, arcydzieła, rysunki, yy, obrazki są na moim Facebooku Milena Pawlak. Tam można sobie wszystko zobaczyć, obejrzeć. Wystawiam na bieżąco te najładniejsze. Nie wystawiam wszystkich. Ostatnio za dużo nie wystawiałam, bo miałam bardzo dużo rzeczy do robienia. Więc niedługo pojawi się wszystko. Jak chcecie być na bieżąco, to zapraszam Was na Instagrama Mila i Papugi. TikToka niestety nie mam. Mam teraz inne konta prywa-, y, inne konta anonimowe. Ale jeszcze Wam nie podam ich, aby znowu nikt nie usunął. Dlatego trzeba jeszcze troszeczkę poczekać. W sumie podłożę sobie kartkę pod to, bo czarny nie wiem, czy zejdzie z białego biurka jednak. To ja się spodziewałam. Odsunę to na chwilkę. Można jakiś mam już czarny. Okej. Dobra. Wiem, że po tym filmiku będę cała brudna.
Muszę sobie kupić takie <clears throat> większe tubki z czarnym i z białym, bo czarnego i białego u mnie najwięcej idzie i niebieskiego, ale w sumie zielonego też, więc chyba te cztery kolory. Wzięłam takie mniejsze płótno, bo nie wiedziałam, jak to fajnie, czy to fajnie wyjdzie. Bo z jednej strony fajnie sobie powiesić taki obraz z liśćmi na ścianie, zwłaszcza jak ktoś lubi bardzo naturę. Ja bardzo lubię. Ale mówię, nie wiem, jak to wyjdzie, dlatego zrobiłam mniejsze. Zrobię. Albo robię. Jestem Polką, nie umiem polskiego. No dobrze. I teraz trzeba czekać, aż to wyschnie. Wszystkie strony pomalowane. No to czekamy.